Na rzece Kamienica będzie prowadzona modernizacja kolejnych trzech progów. Tak przynajmniej zapowiedział na konferencji prasowej poseł Patryk Wicher. To kolejny już etap prac prowadzonych przez Wody Polskie. Inwestycja obejmowała przebudowę trzech progów, drugiego, trzeciego i piątego, licząc od ujścia Kamienicy do Dunajca. Według pierwotnych planów prace miały się zakończyć w styczniu, jednak ze względu na warunki pogodowe inwestycja przesunęła się w czasie.
W tym tygodniu trwają, będą trwały odbiory trzech stopni wodnych na rzece Kamienica. Jesteśmy już na finiszu prac, znaczy to w tym miesiącu, do końca tego miesiąca. I dobra wiadomość, pan minister Gróbarczyk wpisał rzekę Kamienica w dalsze etapy rewitalizacji i są w tym programie wpisane kolejne trzy stopnie do rewitalizacji.
To plany, bo na razie nie ma żadnych konkretnych terminów ani źródeł finansowania, choć jak twierdzi poseł Patryk Wicher, to kwestia kilku miesięcy.
Oczywiście ten program jeszcze wymaga no, ubrania tak jakby w ciało, czy w dokumentację, w kwestie finansowe, ale generalnie to już jest tylko kwestia najbliższych miesięcy, kiedy kolejne przetargi na kolejne trzy stopnie będą, będą realizowane. Jest to uporządkowanie, ponieważ jak Państwo wiecie, po tych licznych powodziach w ostatnich latach wszystkie stopnie, wszystkie te baseny sądeckie były zrujnowane, zaniedbane i teraz wprowadzamy pewną taką systematykę, żeby to było estetyczne, żeby też przepływ wód był do, do, dostosowany, też kwestia ochrony środowiska, przepływ ryb inny i też całej tej biofauny, bioflory, która tam funkcjonuje, żeby to było bezpieczne.
Całość zabudowy rzeki Kamienica to dwadzieścia osiem stopni. Prowadzona wiele lat temu regulacja miała przede wszystkim na celu ustabilizowanie spadku podłużnego dna rzeki poprzez zabudowę systemem stopni. Jednak upływ czasu i powodzie sprawiły, że większość z nich jest w fatalnym stanie, co stanowi zagrożenie. Realizowana na Kamienicy inwestycja ma na celu poprawę bezpieczeństwa, poprawę stanu ekologicznego wód oraz udrożnienie przeszkody dla migracji ryb. Dodatkowo wały odzyskają swój rekreacyjny charakter.